Jeżeli chodzi o, o zdrowie zawodników, no to rzeczywiście mamy problem. Mamy problem szczególnie z bramkarzem Pawełkiem, który doznał kontuzji kolana. Skręcił kolano. W tej chwili dokładnej diagnozy nie ma. Drugi problem mamy z Piotrkiem Brożkiem, który tak samo po prostu ma skręcone kolano. Tak samo nie, ma, nie, nie mamy diagnozy jeszcze takiej stuprocentowej dotyczącej ich, jak to się mówi, kontuzji. Tak. Także czekamy na decyzję. Pawełkiem jest dosyć większy problem, gdyż po prostu no, kuleje, ma ból w kolanie. Paweł, Paweł Piotrek może mniej to jest groźne, ale zobaczymy, jakie decyzje będą po dzisiejszym treningu. No, zobaczymy. Ja myślę tutaj będziemy może wracali do, do, do tej sytuacji, którą kiedy przyszedłem tutaj na początku, zaraz do klubu, z Diazem może na lewej obronie, jeżeli Piotrek nie będzie mógł grać. No ale to są na razie takie wypowiedzi, które no, może się nie sprawdzą jutro, prawda? Rozwiązania będziemy musieli szukać, prawda? Jak znacie życie, wiecie o tym, że ta walka na pewno będzie do końca, czy to będzie o mistrzostwo, czy, czy o, o utrzymanie się. Zresztą świadczą o tym wyniki. Dla nas pocieszające jest to, że po prostu mamy tą czteropunktową przewagę, to jest argument, no i idziemy do przodu, bo jeden mecz jest mniej do zakończenia oczywiście sezonu. No na pewno, no ja myślę, że tutaj to, co jest, historia na ogół się nie lubi powtarzać, no ale to jest drużyna, która broni się od spadku, to jest drużyna, która widać będzie, szczególnie było w ostatnim meczu widać z Legią, że walcząca, będzie się biła do upadłego o dobry wynik, dlatego czeka nas oczywiście ważny, ale trudny mecz też. Tutaj nie ma, nie, nie będzie do końca łatwych meczy, także tutaj wychodzimy z tego założenia, że nie można nikogo lekceważyć, obojętnie w jakiej sytuacji, że ktoś jest na ostatnim miejscu w tabeli, nie świadczy o tym, że W dniu meczu nie stanie na wyżynach i nie będzie po prostu grał na, na, na najwyższym poziomie. Wiemy, jaka jest nasza polska liga i na czym ona polega, jak się gra te mecze. Jest dużo walki, determinacji i, i to czasami decyduje o, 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 o wyniku, prawda? Nie, ja powiem tak, że rzeczywiście ten okres, jeżeli chodzi o obciążenia pracy, są, są trudne, no ale tutaj mamy świadomość naszego celu, świadomość także naszej jakości gry, bo to trzeba jednak myśleć o tym i o wyniku. Tutaj nie będziemy jakichś podtekstów robić. Każdy sobie zdaje sprawę, że w tej chwili wchodzimy w ten okres, już może wcześniej troszeczkę był tych meczy co trzy czy cztery dni. Także trzeba po prostu wziąć tą odpowiedzialność, tak? I, i tutaj nie ma co dyskutować, polemikować, spekulować, bo tak jest, bo, bo musimy uważać, bo drużyna może zlekceważyć przeciwnika. Myślę, że tutaj nie wolno nikogo lekceważyć, obojętnie co, co to by był za zespół. Zresztą do tej pory żeśmy nikogo nie lekceważyli i myślę, trzeba zostać to w tej, w tej, w tej myśli i, i robić to, co, co do nas należy, prawda? Czyli robić wynik.